Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odczepiłem siewnik. Tato kończy uprawiać pod pszenżyto w sumie. Pod pszenicę mamy już uprawione. I tak na dobrą sprawę zostało nam 32 hektary pszenicy do posiania na tę chwilę i 6 hektarów pszenżyta. Tyle z tego względu, że reszta będzie siana po kukurydzy, zarówno pszenica, jak i pszenżyto. Ale dzisiaj nie o tym. Tak jak widzicie, jeżdżę tutaj w rzepaku, robimy chwasty dwuliścienne. Dwuliścienne. Już pora na to. Rzepak naprawdę wygląda, powiem krótko, rewelacyjnie. Nie ma co tutaj owijać w bawełnę. Jest troszeczkę nierówny, to jest fakt, ale o tym za chwilę powiem, skąd to się wzięło. A wracając do samego zabiegu. Zabieg oczywiście powschodowo na 3-4 liście, bo w takiej fazie rzepak również jest. I robię tak już od lat. Wychodzi bardzo dobrze. Co najważniejsze, bez jakichkolwiek poprawek na wiosnę, które no dla mnie są one po prostu bez sensu, ponieważ te temperatury wiosenne nigdy nie ucelujemy tak, że trafimy w te odpowiednie, optymalne warunki. To jest raz. Dwa, rzepak już jest wtedy bardzo duży. Chwasty praktycznie są osłonięte, zasłonięte przez rzepak, zacienione. Rozumiecie mnie, o co chodzi. Zresztą myślę, że każdy wie równie dobrze, jak to wygląda te wiosenne odchwaszczanie. A w tym przypadku ja z tym problemów nie mam. Odpukać. Już kilka lat tak to robię. Nie powiem, że to jest tanie rozwiązanie. Oczywiście nie. Najtaniej wychodzi polecieć zaraz po siewie, dać jakiegoś metazachloru z chlomazonem i mamy sprawę załatwioną, tak? Krótka piłka. Ale Niekiedy te warunki też nie są aż tak optymalne do tego typu zabiegu. To jest raz. Dwa, też nie wiadomo, jak to z góry poleci, bo jeżeli przyjdzie dobry deszcz, mocny, no to i też nam, słuchajcie, tą warstwę, to tak nazywam, taki film, przesunie bardziej w głąb gleby, no i wtedy rzepak również jest rażony poprzez ten chlomazon. Zawsze gdzieś jakieś przebarwienia wynikną z tego, chociaż niektórzy uważają, że jest to jakby mało istotne, tak samo jak z przypaleniem na RSM-em, więc no każdy do tego podchodzi. Ja trzymam się tego, co mi wychodzi bardzo dobrze i chyba tu bym postawił kropkę na D, tak? A te sprawdzone rozwiązanie to nic innego jak Butisan Star plus Nawigator. Z tym, że żadne 0,2 nawigatora, tylko 0,3. Wtedy nie mamy żadnego problemu z rumianowatymi, z przytulią, która jest no bardzo poważnym problemem w rzepaku, oraz innymi typu habry, maki, czy co tam jeszcze może być. No fiołek akurat nie jest problemem i tutaj w tym przypadku fiołek no jakby jest na to rozwiązanie średnio wrażliwy, ale tak jak mówię, to jest chwast niskiego piętra, nie robi tutaj większych szkód. No, najważniejsze, by nie było żadnych maków, przede wszystkim przytuli, maków, rumianów, chabrów, by nie było kolorowo na polu. To jest jakby no, najważniejszą kwestią w odchwaszczaniu, prawda, rzepaku. No tutaj leci 5 substancji aktywnych, także przede wszystkim metazachlor, który jest stosowany jako również doglebówka. W tym rozwiązaniu również występuje ta substancja i nawet jeżeli coś się pojawi po zabiegu, tak, no to można pokusić się o stwierdzenie, że skoro jest to substancja o działaniu doglebowym, to można powiedzieć tak, jak coś wyskoczy jeszcze po zabiegu, no to mamy pewność, że ta substancja też przytrzyma, prawda, te chwasty, które tam będą się pojawiały. Do tego, no co tam mamy? Pikloram, chinomerak, pyralit i chyba aminopiralit, jeżeli się nie mylę. To są trzy substancje z nawigatora oraz dwie w postaci metazachloru oraz chinomeraku w Butisanie Star.
I chyba tutaj nie ma co więcej mówić. Tak to robię, tak to wychodzi. I tego jakby sprawdzonego kurczę, gdzieś mi tu nie załącza do końca sekcję. Trzeba zrobić aktualizację oprogramowania, bo nie można ustawić. O, widzicie? No to już pokryło teraz. Tylko pytanie, czy teraz dobrze załączy. Dobrze. Aktualizację oprogramowania trzeba zrobić z tego względu, że no nie można ustawić wartości, trzeba tylko robić to korekcją odległości punktu włączania i wyłączania oprysku. No nie tak to powinno wyglądać, ale dobra, mniejsza z tym. Jeszcze wracając do samego zabiegu, no zresztą tu chyba nie ma też co za dużo, prawda, mówić. Wychodzi dobrze, trzeba się tego trzymać i tyle. No ja, że tak powiem, trzymam się tego rękoma i nogami już któryś raz z rzędu. Nie muszę się martwić o to, czy na wiosnę wyskoczy mi, kurde, czy na wiosnę wyskoczy mi jakiś haberek, czy jakiś inny rumian, czy tego typu rzecz. Dobra. Już mamy. Mam nadzieję, że teraz się włączy, bo irytuje mnie to bardzo i człowiek zwalnia. Gazem ręcznym sobie tutaj podreguluję. Dobra. Tak jak mówię, no nie trzeba na wiosnę zaglądać, czy tam coś jest, czy czegoś nie ma, czy poprawiać, czy nie poprawiać. A tak jak powiedziałem, z tymi poprawkami to wcale nie jest tak kolorowo. Ja uważam wręcz, że no już nie raz i niektórzy z was pisali do mnie, czy to w prywatnych wiadomościach, czy pod komentarzami, czym poprawiać na wiosnę. No ciężko jest powiedzieć, czym poprawić, bo tak na dobrą sprawę, no ten zabieg no nie jest taki skuteczny, wiarygodny, z tego względu, że no te temperatury, przede wszystkim temperatury, rzepak, nawet jeżeli on tam ruszy, ta wegetacja ruszy, to od temperatury do tego, by wykonać skuteczny zabieg odchwaszczania, no muszą być odpowiednie, no najlepiej jakby to było powyżej 12. A patrząc na ten rok jeszcze na wiosnę, no to sami wiecie, jak długo było zimno, zresztą nie tylko u nas, ale w większości kraju ciężko było teraz wjechać z jakimkolwiek zabiegiem. Gdzie ja tutaj mam wjechać w ogóle?
Aż tu, aż tu. No. Dlatego krótka piłka. Drogo, nie tanio, tylko drogo, ale skutecznie. Dobra, wyjdziemy, zobaczymy ten rzepaczek, jak on wygląda, bo ja tak mówię, że ładny, ładny, ładny. Nie wziąłem żadnej łopatki, więc muszę sobie tym poradzić. Nie jakoś tam go z tym korzeniem wydziabiemy. Dajmy na takiego średniaka, niech on pójdzie. O, ciach, ale twardo, ja pierdzielę. Pięknie. Ten korzonek chciałem wyrwać, żeby był jak najdłuższy. O, wyszedł. O, i to jest rzepaczek siany. Trochę liście połamałem. Zobaczcie, mamy tutaj liście. Raz, dwa, trzy, cztery. Piąty liść wychodzi. Piąty liść wychodzi. Trochę jest zmasakrowany <laughs> przeze mnie, bo go połamałem. Widać, że tutaj już jakieś choroby się zaczynają pojawiać na tym pierwszym liściu. Dlatego zaraz będzie musiała jechać regulacja, ale nie tyle co sama regulacja, ale również ochrona fungicydowa. No i korzeń mamy, o, tutaj mamy tą miarkę, dajmy na to, no jest 7, 8, powiedzmy 9 centymetrów korzeń ma. Liście są bardzo dobrze rozbudowane, tak jak mówię, tu już jakieś choroby zaczynają się pojawiać, więc trzeba, niech on tam rośnie sobie, wilgoci jest, to na pewno da radę sobie. Zaflancujemy go tak, że już go skracać nie trzeba będzie. I ogólnie, no sami widzicie, no rzepaki wyglądają ładnie, tutaj objawów nie ma, ale tu gdzieś od spodu to nie jest mszyca. Nie, to nie jest mszyca. To nie jest mszyca, ale widać właśnie, że na takich liściach i one się tutaj deformują. To są te pierwsze liście, które wychodziły, tak? To są te pierwsze liście i na nich już tutaj zaczyna się coś tam pojawiać. <clears throat> Ale obsiejemy pszeniczkę i zaraz będziemy lecieli właśnie z zabiegiem regulacji, a przede wszystkim z grzybówką, żeby właśnie zabezpieczyć ten rzepak, bo on sadzi w górę. Tutaj był podawany polidap czy polifoska, już nie pamiętam. <clears throat> Chyba polidap w ilości 150 kg na hektar, więc tego azotu troszeczkę tam jest.
A tak dokładnie wygląda rzepak wysiany w technologii strip-till. Kurde, gdzieś mi tu ucieka. <clears throat> Tutaj mamy odmianę PT229 i naprawdę wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Nie można się do niczego przyczepić. Rzepaczki zresztą, tak jak mówiłem, w tym roku wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Siany tu był 18 sierpnia. I tak na dobrą sprawę niczym się nie różni od tego, co siałem wcześniej, tak? Raptem jeden dzień, może troszeczkę większy jest, ale też wygląda naprawdę luksusowo. Nic, tylko się cieszyć. I lecimy dalej. Troszeczkę gdzieś mi tutaj zaczęło wiaterkiem wiać, ale to nie jest jakiś tam specjalnie duży wiatr, także trzeba sobie z tym poradzić. Zresztą no, nie przerwę w trakcie, mamy tu pół pola. Mam nadzieję tylko, że nie zacznie padać, bo to by było taką troszkę większym, to było takim większym problemem, a reszta zresztą sobie trzeba poradzić. No i tak to wygląda. Jeszcze jedną działkę, kurczę, przeciągnąłem trochę. Jeszcze jedną działkę wam zobrazuję, jak wygląda. I to będzie na tyle na dzisiaj. Do usłyszenia na ostatnim polu. No i tu teraz jesteśmy na ostatniej działce, jeżeli chodzi o dziś. Nie będę więcej pryskał, bo troszkę spadło deszczu. Widać to po liściach na rzepaku, zobaczcie. Ale tu nie rzepak jest najważniejszy, tylko chwasty, których jest naprawdę sporo. Tu na załączonym obrazku mam nadzieję, że będzie widać, tak jest. Także tak to wygląda. Jesteśmy teraz właśnie na plantacji ES Capello. Chcę tutaj jakiegoś jednego wydziabać. Może mi się uda, może tu będzie lżej, żeby korzonek wyrwać. O, jest do regulacji, zobaczcie, co jest z szyjką, jaka jest zakrzywiona. Widać, że to jest wysiane nasionko jeszcze, otoczka została, zobaczcie. No korzeń jakby no nie powala, prawda? Ale no rzepak mamy tak, 2, 4, 5, 6, 6 liści. W sumie to siódmy nawet wychodzi. Zaraz go tu z powrotem wdziabiemy jako flance. O, teraz może się jakoś on wyrówna. No i tak to wygląda, jak na załączonym obrazku. Rządeczki od początku do końca. Piękne wschody, piękny rzepak. Nic dodać, nic ująć. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć. Jest <clears throat> 18, mamy w 100 kilogramach.
Czyli łącznie 27 kg azotu. No to już na ten start, powiedzmy, że to jest takie 100 kg saletrzaku, to na ten start rzepak ma i jeszcze to, co w glebie z resztek pożniwnych, myślę, że powinno mu do jesieni wystarczyć, ale jeszcze raz powtarzam, trzeba go tutaj już chronić przed chorobami. I to jest taki najważniejszy punkt. Jeszcze kilka ujęć dosłownie, żeby nie wyszła taka dłużyzna, bo już pewnie, o kurde, już tyle czasu biadolę. Na innych odmianach kilka słów dosłownie, tak jak to wygląda, wyjdę, zobrazuję i tyle. Do usłyszenia na kolejnych działkach.